Siemano, z tej strony peqe, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zarobiłem ponad 3 miliony w godzinę. Tak więc zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku ogłosiłem giveaway przedmiotów z tej skrzynki oraz z tej skrzynki, jeśli wbijecie 30 lajków, a wbiliście 33, więc oddaję całość dla jednej osoby. A wygrał Mleko, GG. Losowanie odbyło się na streamie. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, to link będzie w komentarzu. Mleko zgłosi się na streamie po nagrodę, a na nowy giveaway przeznaczam 1 milion coinów w gotówce. Zasady te same, czyli komentarz z nickiem, a jeżeli dobijemy 40 lajków, to rozdam dwie nagrody dla dwóch graczy po milionie. Przejdźmy już do właściwej części odcinka. Teraz opowiem Wam o sposobie, który wykorzystałem w celu wyfarmienia tych 3 milionów coinów w godzinę, a nawet ponad 3. Polega on na zdobywaniu starfalli z tych oto mobków. Wybaczcie, nie będę kaleczył z mojego angielskiego. I za każdy kill zdobywamy jeden lub dwa starfalle i ich wartość na bazarze to jest około 1200-1300 coinów. Tak więc matematykę zostawiam Wam. W godzinę około wbijam powyżej 2,5 tysiąca starfalli, tak więc teraz tylko zostało farmić. Tak więc ja już jestem na miejscu do farmienia starfalli. Starfalli mam 0, tak samo treasuritu w moim mining sacku. I dodatkowo wszystkie pieniążki, które mam, od razu wpłacam sobie do banku. I ja zaczynam farmić i zobaczymy, co będzie po godzinie. Jest aktualnie 12 godzin 45 minut godpoty, więc 11 godzin 45 minut. Zobaczymy rezultat. Tak wyglądała mniej więcej moja ścieżka farmienia Starfalli. Czy jest najlepsza, czy jest najbardziej opłacalna? Dla mnie tak, ponieważ mam speedpotę. Jeżeli ktoś nie ma speedpoty, to polecam po prostu robić kółka wokół jeziora. W trakcie dropienia po około 35-40 minutach te Reforged Stone zajęły mój cały ekwipunek, więc postanowiłem je po prostu sprzedać na bazarze, ale z opcją po prostu sell oferty, a nie sprzedania natychmiastowego. Została ostatnia minuta farmienia tych oto mobków. Zaraz zobaczymy, co będzie. W ogóle podczas tego farmienia jest Spooky Festival, więc nabijam jeszcze cukierki. I na przykład ektoplazmy dropnąłem ze skrzynki. Natomiast tego nie będę wliczał, no bo to na co dzień nie występuje. Głównie zaliczę Starfalle, te Reforged Stone'y i treasurite, który jest rare dropem z, czy tam epic dropem właśnie z tych mobków.
I zostało nam ostatnie 20 sekund, więc myślę, że jeszcze jedno kółko zdążymy zrobić. Polecam ten sposób bardzo, szczególnie jak jest mało graczy. Jeżeli jest mało graczy, to wtedy istnieje szansa, że taki cały spocik, taki jak teraz ja robię, jest wolny. Przy dużej liczbie graczy przeważnie jest tak, że ktoś wam się wcina, po prostu tracicie dużo, dużo tych mobków i wtedy ten sposób jest po prostu mniej efektywny, więc raczej nie polecam, jak gra dużo osób, ale jak gra mało osób, to jak najbardziej jest to fajny sposób na zarobienie pieniążków. W ogóle się pomyliłem, bo została mi jeszcze minutka, więc ostatnie jeszcze dosłownie kółko zrobimy. I ja będę już spadał na huba, żeby... O, i widzicie? Od razu powiem, że i każdy... O, jeszcze mamy ten. Czy jest skrzynka. Że każdy oczywiście ma inny Magic Find, natomiast akurat w przypadku tutaj tego dropienia nie ma to praktycznie żadnego znaczenia, no bo common loot wynosi 100%. Dostaniecie jeden lub dwa starfalle z tego mobka, więc na luzie jesteście w stanie zrobić na pewno sporo. No tutaj czynnikiem decydującym moim zdaniem jest to, że ja korzystam z Godpoty, czyli mam dodatkowy movement speed i przez to też trochę szybciej to robię. Dobra, ostatni ubity, wszystko mamy, idziemy na huba i zaraz Wam pokażę, ile mniej więcej dało mi się wyfarmić. Tutaj już są te reforge wstawione, natomiast ja te, które mam w plecaku, sprzedam je od razu. Mi się na to czekać. Tych eventowych itemów nie będę sprzedawał, no bo nie tego dotyczy ten odcinek. Natomiast zobaczymy Starfalle, po ile chodzą Starfall. Zobaczcie, to jest 1328. Jeżeli bym chciał wszystko sprzedać, to jest 3,5 miliona coinów praktycznie. Ja polecam robić po prostu sell oferty w taki sposób, że po prostu wyciągamy, klikamy tutaj, klikamy na to, create sell offer. Ja zawsze opuszczam o 10% i tak parę razy, to dosłownie zajmuje chwilę, a o wiele więcej hajsu z tego będzie. Create sell offer, jeszcze raz i ostatni, mam nadzieję, że ostatni, dobra, ostatni raz. Gdzie to jest? O, tutaj, create sell offer, 10%. A jeszcze mamy treasurite, ale w tym przypadku to po prostu to sprzedam tak od razu. Patrzcie, już mamy 100 tysięcy, już mamy 211 tysięcy, a tam jeszcze jest 3,5 miliona coinów, więc na razie, drodzy widzowie, tyle i widzimy się na podsumowaniu, jak to po prostu po jakimś czasie zajdzie.
Tak więc podsumowując ten film, można powiedzieć, że spełniłem przynajmniej te 3 miliony, a nawet jeszcze więcej, bo w przybliżeniu zarobiłem 3,7 miliona coinów w godzinę. Jest to naprawdę fajny wynik. I przede wszystkim zachęcam Was do zostawienia oceny w komentarzu, pozytywnej bądź negatywnej, w zależności czy film Wam się spodobał, czy też nie. Przypominam o rozdawajce. I co? I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!